E, Także Darku, w pierwszej kolejności chciałem zapytać cię w ogóle o twój debiut w Federacji Fame M M A. Jak w ogóle go wspominasz?
No na pewno to było ciekawe przeżycie, ciekawa przygoda. Pierwszy raz w ogóle miałem do czynienia z taką federacją, bo wcześniej walczyłem, ale to przeważnie w takich małych federacjach, gdzie nie było takiego dużego jakby splendoru, nie było tych konferencji, z czego właśnie słynie Fame M M A. No tam na tych konferencjach się dużo dzieje.
A te ostatnie właśnie w szczególności są dosyć pikantne.
Tak, <laughs> dokładnie, dokładnie. No tam się dużo dzieje na tych konferencjach i powiem szczerze, że więcej miałem stresu na tych konferencjach niż w tych walkach. No bo tam to naprawdę, no ja się jakoś do tej konferencji nie, nie przygotowałem. Szczerze powiedziawszy, no ja się nie przygotowuję nigdy, nie mam tam jakichś karteczek, rozumiesz, z pytaniami albo czegoś takiego.
Mhm.
Wszystko to było na żywo, także no, ale jakoś się udało, także pierwsza konferencja trochę mi tak, powiem szczerze, wypadła nie za bardzo dobrze. No bo człowiek był z-, oczywiście zestresowany, ale już na drugiej to już było inaczej, jak już przyjechałem z obozu, e, gdzie, tak, gdzie byłem u Mirka Oknińskiego, tam byłem dwa tygodnie, także no już poczułem się taki, powiedzmy, bardziej taki odważniejszy, no już wtedy byłem bardziej taki wylewny i jakoś to tam poleciało, nie?
U Mirka Oknińskiego. A ta gala odbywała się... To było w Łodzi czy w Poznaniu?
I gala była w Łodzi, w Łodzi, w Łodzi, w hotelu Hilton.
To było w Łodzi, w Łodzi. W Łodzi. A byłeś na tej gali tutaj U K? W Newcastle?
Nie, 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 nie byłem, nie byłem, nie byłem, nie byłem, nie, nie, nie.
Ja też właśnie miałem się wybrać, ale to było jakoś tak słabo rozreklamowane. Nie wiem właśnie...
Z tego, co, z tego, co tam rozmawiałem z organizatorami, to po prostu tą galę organizował jakby ktoś inny.
Ona Aha, to była franczyzna.
To Anglicy, to, to Anglicy po prostu organizowali.
Ja, ja słyszałem właśnie, że to była franczyzna, że po prostu ktoś kupił sobie licencję na sprowadzenie czy na sprawdzenie.
Tak, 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 tak. Właśnie na tej, dokładnie na tej zasadzie, dokładnie na tej zasadzie. Także to i to ta gala tak wyszła, no średnio można powiedzieć, nie?
Mhm. Dziwne akurat, mimo że tego, mimo temu, pomimo tego, że znajdowało się tam właśnie dużo takich znanych właśnie osobistości świata YouTube'a tutaj w Anglii, to i tak nie wzbudziło to zainteresowania.
Tak, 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 tak. No właśnie, i to akurat mnie też zastanawia, bo to tak, że tak powiem, no bardzo cicho było o tej gali, jakoś tak mało było, małe było zainteresowanie, także no nie wiem, z czego to wynika, może dlatego, że no nie wiem, może tutaj w Anglii może jest jakieś takie, może nie, te freakowe walki może tak nie przyciągają, no nie wiem, trudno mi jest powiedzieć, natomiast to, co się w Polsce dzieje, no to Polska teraz żyje freakami, nie?
Tak, tak. No i teraz pojawia się coraz więcej konkurencji dla Fame M M A. Już gdzieś w tym roku ma powstać po prostu coś ponad dziesięć nawet federacji.
Tak, tak. No to ja, ja tam,
Powoli, powoli już tam coś tam raczkuje, konkurencja się właśnie pojawia.
no ja akurat nie słyszałem o dziesięciu, ale trzech to, to słyszałem, że tam E, oprócz Najmana, który już ma tam swoją, e, swoją federację, stworzył, to jeszcze jest jakiś, e, jakaś federacja Elite Fighters, e, Malik Montana coś tam ma robić.
Mhm. Tak, Elite. Chyba Hype to ma się nazywać.
Ta jego hype.
Tak, ale no szczerze powiedziawszy, no i to i tak jest chyba czołówka, jeśli chodzi o kraje europejskie, gdzie, gdzie jest tyle, tyle po prostu gal freakowych, to to chyba jedyny nasz kraj tyle ma, nie?
Ale no właśnie nie kojarzę nic z Europy albo z Ameryki.
Ja nie słyszałem, ja nie słyszałem nigdzie, żeby tyle.
Chyba... Ale głośno coś było ostatnio o walce Logana Paula. Bił się z tym gościem z Bellatona. Nie wiem, czy to...
Mm, to mówisz, mówisz, tak, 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 słyszałem o tym, to mówisz ta walka z, z Askrenem, tak?
Logan Paul to jest taki pols-, to jest youtuber. Chyba tak, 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 z Askrenem, tak.
No, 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 a to nie, nie odbyła się ona w Anglii?
Nie, w Ameryce. W Anglii odbyła się Logan Paul kontra K S I.
W Ameryce, tak? A, okej, okej.
To było jakieś dwa lata temu w Manchesterze.
A, okej, okej, okej. No ja, ja, ja właśnie
To było mocne starcie. Ameryka kontra Anglia, kurwa. Ludzie po prostu szaleli, nie mogli się doczekać tej walki. Odbyła się i chyba K S I wygrał. Anglia jednak górą.
to tego, tego, akurat tego, tego nie, tego nie wiem. Natomiast no, ten wynik, gdzie wygrał ten cały Paul z, z Askrenem, no to, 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 to byłem zszokowany.
Logan Paul jest.
No, to tu jest, dla mnie to była niespodzianka, tak?
Mhm. Ciekawe, czy takie niespodzianki zobaczymy na najnowszej gali.
<laughs> No nie wiem, no ciężko,
Czy coś tam po prostu takiego się pojawi też.
ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć, no zobaczymy, nie?
Jakiś underdog po prostu pokaże klasy i zabłyśnie.
No ale i tak, no ja, ja, ja byłem oczywiście za Askrenem, no, wydawało mi się, że te umiejętności, które, które on posiada, co prawda on nie jest takim stricte jakby strikerem, wiadomo, no stójkę, stójka jaka jest, taka jest, no nie ma może najlepszej tej stójki, ale i tak mi się wydawało, że to, to co ma, to po prostu wystarczy na, na, tego, na tego gościa, no ale jak widać, no nie udało się.
No dziwna sprawa właśnie.
I to jeszcze knockout, no to tak trochę spektakularnie, nie?
Tak, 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 tak.
Myślałem, że przynajmniej ta walka się skończy w pewnym dystansie, a tu knockout, no i no niestety.
Odnośnie zbliżającej się gali Fame'u, jestem ciekaw właśnie, jak wypadnie walka Normana Parke'a z Kasjuszem. Też ma być w formule bokserskiej.
No, no tak, no kurde, nie wiem jak to tam, jak to tam będzie, no ciężko wytypować jest ten, ten w sumie, ja wcześniej, wcześniej, no tak, tylko że mówię tu o moim typie, ja akurat wcześniej stawiałem na Parkę, natomiast kurde, no nie wiadomo, nie wiadomo, bo to jest boks, nie?
Bukmacherzy już wytypowali. To... Mhm.
To jest formuła czysto bokserska, także, także no tu, tu będzie, będzie, zobaczymy, no, no wydaje mi się, że Park ogarnie, ale no
Tak, to ma być bokserska formuła. Tam jest też walka chyba o sztabkę złota nawet.
to jest Fame M M A, to jest gala freakowa, no ciężko powiedzieć jak to wszystko, jak do tego podejdzie Parke, sam Parke, czy, czy się na tyle przygotuje, jak to w ogóle wszystko będzie wyglądać. Moim zdaniem powinien to ogarnąć bez problemu, no bez problemu.
Mhm.
A jak będzie, no to się przekonamy, nie?
Tak. Zobaczymy, czy typowania bukmacherów będą się po prostu pokrywać z tym wszystkim. Tak samo ja ostatnio obstawiałem walkę.
Dokładnie. Coś tam Najman też mówił, kurde, w wywiadach, że coś tam, coś tam jakiś niby ma, że wie, jakiś, jakiś <laughs> Gdzie, jak się tego wszystkiego słucha, no to kurde, nie wiadomo, o co chodzi, nie?
Dziwna akcja.
Zobaczymy, no, no zobaczymy, no ja będę oglądał, będę oglądał, także zobaczymy.
Ja ostatnio...
Kilka, kilka ciekawych tam pojedynków jest, także zobaczymy. Tańcula, Murański.
Tego właśnie jestem najbardziej ciekaw właśnie, bo to, widziałeś tą ostatnią ich konferencję?
Przede wszystkim
To
tak, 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 widziałem, śledzę to, także no, no jest ostro, jest konflikt, jest konflikt i widać, że to nie jest udawany konflikt, także wydaje mi się, że no zobaczymy, no.
rzucali tam ostro mięsem, tak.
Będzie ostro.
No, no. Cały czas wszystkich wydzwaniali. Ja aż się sam bałem w ogóle, że ktoś do mnie zadzwoni, w ogóle już wyłączyłem telefon.
No, dokładnie, a jeszcze
Potem tam stary dzwonił, kurde, wyzywał wszystkich, jak Hitler w ogóle dy- gestykulował.
dokładnie, a jeszcze wracając do, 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 do tych pojedynków, to bardzo mnie ciekawi też starcie Pająka z Alanem.
Mhm.
Wcześniej miało być, tak, to jest rewanż, rewanż i teraz jestem ciekawy, jak, to, jak ta walka będzie wyglądać, bo Pająk się przygotowywał niby w dobrych klubach tam powiedzmy, gdzieś w Brazylii czy gdzieś tam,
Bo to jest powtórka, to jest ponowne ich zbliżenie. Rewanż. Tak, w Brazylii. Spędził tam właśnie coś chyba z dwa trzy miesiące w Brazylii.
a oczywiście przeciwnikiem miał być jego Gamu, tak?
Tak, ale coś chyba z kontuzję, tak.
Wcześniej coś tam, coś tam się stało.
Kilka dni temu coś z kontuzją właśnie.
No i tutaj teraz dojdzie do tego starcia z Alanem. Zobaczymy, zobaczymy. Wydaje mi się, że to będzie jeden z najlepszych chyba pojedynków w tej gali.
Tak, tak. Piotr chyba właśnie nie był zadowolony z, z poprzedniego wyniku. On czuł się po prostu tym zwycięzcą.
Tak, tak, tak.
Myślę, że dobrze, że po prostu dojdzie ponownie do ich konfrontacji.
Ciężko, ciężko oceniać tą, tą walkę, bo, bo wszyscy tak mówią, że, że tak, że wszyscy mówią, że niby Pająk wygrał, no ale jakoś no wynik był inny, także no teraz Pająk musi udowodnić naprawdę, że, że, że jest w stanie wygrać, no i musi zrobić wszystko, żeby wygrać, żeby udowodnić, że jest jednak lepszy, nie?
To była forma kickbokserska.
Także, ale z kolei Alana nie można lekceważyć, bo Alan jest zawodnikiem, to jest dobry zawodnik, to jest dobry kickboxer, ma umiejętności i a ta walka będzie w M M A czy będzie w...
To jest właśnie dobre pytanie.
Kurde.
Pewnie w kickbokserze, w kickbox, kickboxingu. Raczej kickboxing. Tak mi się wydaje.
Jeżeli to będzie w kickboxingu, to wydaje mi się, że Pająk powinien tym razem wygrać, ale jeżeli to będzie w M M A, no to tu już się wszystko może zdarzyć.
No tak, tak, tak. To jest wszystko nieprzewidywalne.
Tu już wszystko się może zdarzyć. Zobaczymy.